Aniu, bardzo mi miło, że spotykamy się na planie sesji do magazynu Viva oraz że spotykamy się po raz pierwszy w takich niesamowitych okolicznościach, bo nawet jak na nasze sesje to jeszcze helikopterów chyba nie było, a jeszcze możemy zdradzić, że jakieś dwadzieścia minut temu ten helikopter był w powietrzu, ty zaraz przed nim, no i tutaj było więcej strachu czy ekscytacji?
Mi również. Ekscytacji, dla mnie to też jest coś nowego. Włosy fruwały, ale było super.
Ale tematem przewodnim naszego dzisiejszego spotkania jest siła kobiet. Z poprzednimi bohaterkami naszych rozmów szukaliśmy źródeł tej mocy waszej i stwierdziliśmy, że jednym z takich źródeł jest, są mamy i babcie. Czy ty umiałabyś powiedzieć tak pokrótce, co masz z mamy, co masz z babci?
Hmm. Na pewno konsekwencje i taką pozytywną determinację, tak? Jeżeli sobie wyznaczamy pewien cel, to ja zawsze tego dążę. Mm, od mojej mamy to myślę, że na pewno tą taką chęć pomocy innym i to też ta chęć pomocy, ta dobra energia zawsze wraca, bo jeżeli pomagamy innym, to po prostu to, to do nas powraca i mamy więcej tej energii.
Mhm. Dokładnie. I ten power oraz pewne wartości i inne lekcje można właśnie odebrać od mam i babć, o, o których wspominałem, ale jest też coś, co cię różni od, twojej, od twoich no, przodków, to już może zbyt za, za, za mocno powiedziane, ale od e, starszych ludzi w twojej rodzinie. Czyli to jest to, że oni nigdy nie byli popularni, a ty się musiałaś i musisz z tym mierzyć. Jeszcze wydaje mi się, właśnie już podchodząc do pytania, że naprawdę trudno mają żony sportowców, bo wydaje mi się, że był taki czas, w którym ty musiałaś udowadniać, że jesteś kimś więcej niż tylko żoną sportowca. Czy ty też tak to odbierasz z perspektywy czasu, że musiałaś właśnie coś komuś udowadniać i to było trudne?
Z perspektywy czasu tak. I powtórzę jeszcze jedno zdanie. Gdyby nie karate, nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem. Gdyby nie Robert, mój mąż, pewnie by nie byłabym oczywiście taka znana jak teraz. Natomiast ja pracuję na swoje. Ja jakby nigdy nie, nie komentuję, nie odnoszę się do komentarzy na mój temat, nie ulegam prowokacji, która też jest częsta.
No właśnie.
Ja po prostu robię swoje. Jestem nauczona, że w tym, czym jestem dobra, pracuję, wykonuję swoją pracę. Jeżeli jest to konstruktywna krytyka, przyjmuję ją na klatę z pokorą. Natomiast też już mam pewną, taką pewność siebie, zna, poczucie e, własnej wartości. Wiem, w czym jestem dobra, wiem, jaką mam misję, a mam misję pomagania innym, pracowania z kobietami, trenowania, zmienianie ich na, na, na pewniejsze siebie, przede wszystkim kobiety.
Mhm.
I rzeczywiście było tak, że zarówno na macie musiałam udowadniać, że jestem dobra, bo mała filigranowa dziewczyna walczyła z różnymi kobietami, to później będąc już narzeczoną dziewczyną Roberta, no zmagałam się z pewnym stereotypem kobiety. Myślę, że w pewnym momencie ten stereotyp Udało mi się go zwalczyć. Jak ktoś mówi, czy jestem WAGs, to mówię tak, jestem dumną WAGs. Natomiast e, sam mój mąż często mówi, przecież Ania, ty nie usiedzisz w miejscu, ty byłabyś nieszczęśliwa, gdybyś nie działała, nie robiła to, co robisz. Więc e, jakby w tym wszystkim mam swój cel, mam swoją pasję, mam radość, mam uśmiech. Jeżeli będzie mi smutno, będę o tym mówiła głośno, natomiast rzeczywiście teraz z biegiem czasu mogę powiedzieć, że już nie muszę nikomu nic udowadniać. Jestem mamą, szczęśliwą, spełnioną kobietą i żoną.